Dziewczyna zdejmuje spodnie i kładzie je za mężczyzną, który stoi przy kasie. Mężczyzna płaci, chowa kartę do kieszeni i odchodzi. Od razu dziewczyna zakłada spodnie z powrotem. Kasjerka pyta, płaci pani kartą? Dziewczyna odpowiada, tak. Gdy dziewczyna podaje kartę, kasjerka mówi, ta karta została właśnie użyta przez tamtego mężczyznę. Dziewczyna mówi, tak, to mój mąż. Aby zdobyć zaufanie kasjerki, dziewczyna woła mężczyznę. Kochanie, zaraz zapłacę i przyjdę. Idź i poczekaj na mnie w samochodzie. Mężczyzna jest zaskoczony. Kasjerka kończy płatność i dziewczyna odchodzi szczęśliwa. Kierownik przychodzi i pyta kasjerkę, wszystko w porządku? Kasjerka odpowiada, szefowo, ta dziewczyna, która właśnie wyszła, wydawała mi się podejrzana. Kierownik mówi, tak, też to zauważyłam. Chodźmy dalej pracować. Ta sama dziewczyna mówi do małej dziewczynki, przyniosłam ci te wszystkie rzeczy, żebyś je sprzedała i zarobiła pieniądze. Dziewczynka mówi, dziękuję pani. Sprzedając je, mogę dobrze jeść i chodzić do dobrej szkoły. Kierownik liczy wszystko. Dziewczyna mówi, wszystko poszło dokładnie tak, jak planowałam. Wzięłam tę kartę od mężczyzny, który nawet nie rozpoznał własnej córki. Dziewczynka pyta, co to znaczy? Kobieta mówi, nie musisz tego rozumieć. Ja wiem wszystko. Zostań tutaj, pójdę po więcej rzeczy. Gdy kobieta odchodzi, kierownik podchodzi do dziewczynki. Dziewczynka woła, proszę, kupujcie, wszystko za dolara. Kierownik pyta, sprzedajesz to tak tanio? Czy te rzeczy są przeterminowane albo zepsute? Dziewczynka odpowiada, nie, może jestem biedna, ale jestem uczciwa. Kierownik pyta, jesteś sama? Gdzie są twoi rodzice? Dziewczynka mówi, mama jest w niebie, a tata nigdy mnie nie uznał. Kierownik mówi, masz jakikolwiek dowód? Dziewczynka odpowiada, przed śmiercią mama zostawiła teczkę, która dowodzi, że on jest moim ojcem. Kierownik mówi, mogę to zobaczyć? Dziewczynka odpowiada, oczywiście. Tymczasem ta sama kobieta bierze więcej produktów. W tym momencie mężczyzna wraca do kasy i skarży się, że jego karta zniknęła. Kasjerka mówi, zabrała ją ta kobieta? Ta, która powiedziała, że jest pańską żoną? Mężczyzna mówi, to nie jest moja żona. Biegnie za nią. Kobieta zatrzymuje się na zewnątrz. Mężczyzna mówi, oddaj kartę, złodziejko. Kobieta mówi, ja złodziejka? To ty nie rozpoznałeś własnej córki. Pojawia się policjant i pyta, co się dzieje. Mężczyzna mówi, zabrała moją kartę i nie chce jej oddać. Tymczasem kierownik wraca z teczką i przejmuje sytuację. Mówi, jestem właścicielem sklepu, proszę się uspokoić. Potem mówi do policjanta, lepiej nie mieszajmy w to policji. Kierownik mówi do mężczyzny, prawdziwy problem polega na tym, że porzuciłeś swoją córkę na ulicy. Mężczyzna mówi, co ty możesz wiedzieć? Kierownik podaje mu teczkę i mówi, spójrz na te dokumenty, test ojcostwa, twoje nazwisko. Wszystko jest jasne. Mimo to mężczyzna odmawia uznania swojej córki. Wtedy kierownik mówi, adoptuję ją. Dam jej edukację, jedzenie i dom, żeby niczego jej nie brakowało. Mężczyzna zabiera swoją kartę i odchodzi. Potem kierownik mówi do kobiety, dam ci pracę, żebyś już nie musiała popełniać błędów. Kobieta dziękuje. Mężczyzna zawstydzony idzie do szkoły dziewczynki. Mówi, wybacz mi córko, myliłem się. Dziewczynka odpowiada, w porządku tato, i przytula go. Jeśli podobał ci się ten film, nie zapomnij dać lajka i zasubskrybować kanał.